Nie ufaj im.
Friendly meat.
Przed nami, tak?
Tak. Tutaj nie ma przyjacielskich celi. Tu są tylko cele.
Nie, tu nie ma przyjaciół. Oni są wylądowani na porcie, nie?
Tak, jest wroga jednostka Hornet. Kto obstawia wieżyczki?
Ja jestem na głównym, tylko nie wiem dokładnie jak mam strzelać, szczerze mówiąc, żeby trafić.
Ja dał. Tylko mów kiedy.
Jak najszybciej.
No.
Co, walimy do niego, czy
Będzie lądować.
nie zdąży?
Tak, a no.
Open fire.
Okay. Mogę cię jakoś przełączyć, żeby mieć nie ze środka?
Musisz mieć ze środka. Bo inaczej nie będziesz strzelać.
Mhm. Dobra. Nie wiem, czego walę, bo nawet nie widzę.
Kurwa, poleci. O, jest, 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 dobrze.
Nice.
Kurwa.
Poszło.
Nie.
Fajerwerki mamy. A tam ci od razu uciekają, widzicie to? <laughs>
Good.
Ja się nie dziwię.
Good. Run.
Jak się rozbiegli, kurwa.
Run. Ups.
Ale powiem ci, że zjebany trochę celownik w tej słownicie w wieży.
No, jest zjebany, ja wiem o tym.